Cześć, witam was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft. Jak zwykle mi się ekran nie załadował. Jest. Siema, siema, siema. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Tak. Gramy w Minecrafta. Minecraft Survival. Odcinek pierwszy. Zaczynamy serię z Minecraft Survival. Już tu schodzę. Jakby co za komend nie ma. Gdzieś nie ma. Wyłączyłem komendę, żeby nie było, że oszukuję. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ogień, lawa. Mm. Teraz byliśmy też w trochę fajnym miejscu. A. I <clears throat> zapraszam na, na live. Zawsze wieczorem będą, zawsze są wieczorem i też nieraz po południu. Będziecie mieli live z, no wiecie, live z tego Minecrafta. <clears throat> Sprawdzałem, czy mi się ekran przechwytuje, jakby co. Więc wiecie. Tutaj trochę melonów pościnamy. Musimy mieć, musimy mieć żarełko. Jakby co, to z tego seria będzie długa. Na pewno nie zaproszę, bo to, nie, bo to ja nie zrobiłem to serwer dla kogoś, tylko dla mnie. Zwykły Minecraft. Bambusy się przydadzą. Trochę potem możemy zrobić farmę bambusów. Widzicie? Już mamy du- już mam dużo pomysłów. A, i też w komentarzu, i też w komentarzu możecie napisać, co można zrobić tutaj. Też możecie, możecie dawać jakieś propozycje, co mogę zrobić, co mogę zbudować na początek. Na pewno dom. To jest le- legit. Co to jest kwiat? No to, no to jest X D. <coughs> Jakby to jestem trochę chory, więc wiecie. Jak będzie jakoś, nie będzie przeszkadzało, to ściście słuchawki. Dziękuję. Hmm. Fajny też shader. Hmm. Dam wam link w opisie do tych shaderów, bo są zarąbiste. Jakby co, nie mam Minecraft Premium.
Mi się wydawało, że ja mam tego autoskakania, tego nienawidzę autoskakania. Mm, dobra. Mm. Uuu, a co my tutaj mamy? Mamy troszkę stone, już mamy żelazo. Już, żela już żelazo mamy. Już żelazo. Już żelazo, żelazo. Żelazo żelazem, ale my tu bardziej potrzebujemy kilof. Co zaraz zrobimy mieczek. Więcej żelaza. Więcej żelaza. <clears throat> A i nowych zapraszam do subowania. Nie mi nie odpisał teraz, kiedy ja już zacząłem nagrywać. Eh? Otóż bardzo dobrze, że nie. O. Y, mam kilof? Nie, nie mam kilofa tego. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. I mamy kilof. I żelazo. Ten piec. Wątpię, żebyśmy znaleźli diaksy. Zaraz wyłą- wyłączę tego, wyłączę to. Czekajcie. Elo. A na końcu będzie fajna muzyka. Tylko będę musiał ekran przełączyć. No to na końcu. Pyk, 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 pyk. Zgapiam jednego youtubera, którego nie dam linka w opisie. Ale lag. Halo, lag, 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 halo, halo. <coughs> Sorry, że są lagi, ale nie wiem, taka... I halo, Minecraft. A. Dobra, tyle wystarczy na razie. Wkopię te że żelazo. Wkopię ten... Ile tego jest? Coś jeszcze tu jest. No już nic nie ma, nie ma już nic. Marno, marnuję... No, a, halo, postaw się. Marnuję drewno.
Cztery żelaza. Mamy pięć, dobra. Zero za lagi, ale o co kamanto N I L I M. Pyk, pyk i pyk. Mam. Dzisiaj może, dzisiaj pierwszy odcinek jest takie przygotowanie do całej serii. Takie trochę was poinformować. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Aha, dobra, to się tak kładzie. Dobra, to niech się to przepala. A ja za ten czas to porobię dach. Żeby na razie tu dzisiaj pierwszy odcinek będzie tutaj. Więc wiecie. Mhm, pięknie. Tu szafeczka. Tu komoda. Tu nie wiem. Tu coś. Szybciej mi to dawaj. Pyk, dzięki. Bambusa się da robić też robić. Pyk. No już możemy diaksy. I już możemy iść po diaksy. Hmm, bez przesady, ale można, żeby było iść po diaksy. No uważam, że wszyscy pierwsi gra nowi gracze zaczynają od tego. Mm, od żelaza. Wszyscy za od żelaza zaczynają. Daj mi, daj, oddaj mi to. Halo. Pyk, pyk, pyk. Proszę mi oddać. Mu potrzebuję kamienia. Czemu dzisiaj tak chcę się stąd wydostać? Mhm. Już nie mamy żelazne buty. Oh my god. Dwie. A i dzisiaj live z tabem C. Nie, wieczorem będzie. Chodźmy. Idziemy szukać diamenty. Wiecie, do szukania diaksów potrzebujemy nie tych shaderów, tylko tych shaderów. Patrzcie na te shadery. Dzisiaj te shadery. Diaksów nie ma. Dzisiaj. No fajnie by było, jakbyśmy taki pierwszy dzień dostali diaksy.
A chatę budujemy na kolejnym odcinku, czyli może jutro, może nie jutro, może nie wiem. Jutro możemy zbudować już chatę. Ale patrzcie na to, to są najgorsze shadery, które wstawiłem. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na te shadery. To jest horror. Tak to, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, lag, laga. Już chmurki ładnie wyglądają. A, proszę się ogarnąć. Halo, shaderki. Już Zeus, te Zeus są już lepsze. Mam, dam wam link do tych dwóch shaderów. No nie wiem. <laughs> Co ty by porobić? Jak to teraz... No, może jednak będę chodzić z tą pochodnią. Nie wiem, idziemy do kopalni kopać. Idziemy kopać diaksy. Może nie od razu, ale ja idę kopać diaksy. Ile mam? Idę sobie zrobić zapasowy kilof. dwa T i dwa T. Hmm. Akurat na styk, ale no. Akurat drewna to nie. Hmm. Zapomniałem, że ja mam Anzedut. Co, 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 co? Co? Co mam? Anze, co? Nie wiem, jak to się nazywa. <clears throat> Jak myślę, że jak cicho mówię, to se podgłośnijcie słuchawki, głucholce małe. Czyli nie wiem, nie wiem ile macie lat, ale tak lubię, jak ktoś, jak mówię tak dla, na kogoś. Okej. I pęk. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> I teraz można iść kopać diaksy. Włączamy kordy i idziemy na kordy. Pyk, pyk, pyk. pięćdziesiąty na dwudziesty piąty kordy musimy. Tu już, tam już są diaksy. No widzicie, już jakieś pierwsze leżysko. Tu widzicie, tutaj, tutaj diaksy leżą. Tutaj jakieś te.
Żartuję. <clears throat> Fajnie by było znaleźć jak w pierwszym odcinku, chociaż to no możliwe. Czanki jakieś, nie wiem, o co chodzi z tymi czankami. Napiszcie, o co chodzi z tymi czankami. What? Co robi w takim miejscu? Mhm. Postawię tu granit i sobie tu wrócę jeszcze dzisiaj. Dobra. Mm. Ja się boję teraz kopać. Czemu kopię tym kilofem? Tym miałem kopać. Się boję, że teraz jak będę kopać, żebym nie wpadł na ten. Na dwudzieste piąte. Okej. Dobra, wszystko działa. Działa, działa, działa. Działa, działa, działa. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Takie, takie dwadzieścia pięć i takie pół diaksy. No i tutaj jeszcze. I tutaj wykopmy takie coś. Ale X D. Znalazłem jakąś świątynię. Napiszcie, że to dziwne. Serio w takim miejscu kobel. No to nie jest normalne chyba kobel zobaczyć. Jak nikogo na serwerze nie ma. To nie wiem. Dziś zaraz kończymy odcinek, bo już troszkę trwam. Nie wiem powiedzieć, też chciałem wam tylko powiedzieć, że będzie seria taka z takiego Minecrafta. Dobra, grant. No, dajcie. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Ale jeszcze, jeszcze musimy obgadać jedną rzecz. Yy, ponieważ na kanale musimy dobić sto, sto subów. Jak dobijemy sto subów do końca roku, to co? No wiecie, to będę szczęśliwy. No, a ja teraz zapraszam do muzyczki.
Tundra Beats.